Czas nagrać chyba najcięższy filmik, jaki dotąd nagrywałam. Tym razem bez żadnego powitania. To jest czas na filmik, który w głowie nagrywałam no tysiące razy i wyobrażałam sobie, jak on mógłby wyglądać, co, co chcę powiedzieć. I jak teraz siadam do nagrywania, zresztą ze spisanymi rzeczami, które chcę powiedzieć, to czuję, że jakbym mogła, to bym stchórzyła, ale, ale nie, dam radę. Jest to moje pożegnanie z tym krajem. <laughs> Nie z wami, z, z moimi widzami, nie. To, to jest taki mój mały, mały manifest w kierunku Polski, w kierunku tego, co się dzieje w tym kraju. Nie, nie, nie od paru miesięcy, nie od roku, nie od dwóch lat, od wielu, wielu lat. Po co to nagrywam? Ktoś mógłby zapytać. No to ja mówię, że taki jest mój sposób wyrażania się, szczególnie nagrywając ostatnio vlogmasy. Odkryłam, że YouTube to jest mój idealny sposób komunikacji ze światem. I po prostu ja czuję taką potrzebę, jestem osobą bardzo wrażliwą i mam taką potrzebę. To może nie jest lotnisko i nie muszę oznajmiać swojego odlotu, ale to jest mój kanał, więc myślę, że jeżeli po prostu ktoś nie ma ochoty, to może to wyłączyć. Go ahead. A jak nie, to zapraszam do posłuchania, co mną kieruje, kierowało, wyjeżdżając stąd, dokąd się wybieram w ogóle, o co chodzi i wytyfy. Głównym powodem mojego wyjazdu i takim, który na pewno się nie zmieni, który jakby jest nie, nie do przeskoczenia, absolutnie, to jest dyskryminacyjny system prawny w Polsce, czyli brak małżeństw jednopłciowych i w ogóle brak perspektyw, żeby cokolwiek było, aby jakby uporządkować sytuację prawną osób pozostających w związkach jednopłciowych, wychowujących w takich związkach dzieci. No, ja się już o tym interesowałam i to jest po prostu chore. Jakby dzieci na przykład, które mają wpisane, dwie, dwu, mają wpisane dwóch rodziców tej samej płci w akcie urodzenia zagranicznym, no w tym momencie jest problem, żeby dostały polski paszport, bo i, i zostają bezpaństwowcami. Wiecie, brak tej możliwości, brak zawierania y, związków partnerskich, zwią- związków małżeńskich, to jest po prostu brak poczucia bezpieczeństwa, jeżeli chce się zakładać rodzinę w tym kraju. I jakby ja tego nie mogę przeskoczyć ani przeżyć, bo nie chcę żyć w strachu, że jeżeli coś mi się stanie albo mojej partnerce, to jakby w ogóle może na przykład lekarz może nas nie wpuścić do siebie. I naprawdę uzasadniając to, że można przecież odpowiednie upoważnienia wypisać, akty notarialne, to wszystkie te osoby zapraszam, żeby je sobie wsadziły głęboko w dupę. Dobrze wiem, że nie, nie zawsze lekarze nawet respektują takie rzeczy. Czasami nawet nie respektują tego, że ktoś jest małżeństwem jednopłciowym gdzieś zawartym poza granicami kraju i jakby Elo, jest pan obcą osobą, nara. I były takie sytuacje, że na przykład matka jednego chłopaka jego, jego partnera musiała wciskać na, jako brata. Wybaczcie, bo tu mam notatnik, gdzie mam wypisane ważne rzeczy. No to jest chore, ja, ja tak nie chcę żyć. Nie chcę żyć w takim poczuciu, że, że ten kraj na mnie pluje i ja po prostu co, uśmiecham się i udaję, że to deszcz? No nie, no ja, ja nie mam siły już walczyć o to aktywnie tutaj, na miejscu. To jest już za dużo dla mnie. Wiecie, ta walka o swoje elementarne prawa człowieka jest też wyniszczająca i męcząca. To jest tak, że na przykład ja bym chciała się poświę- gdzieś poświęcać tą swoją energię kreatywną i społeczną, uświadamiania ludzi na różne tematy, a nie ciągle po prostu się tłuc w temacie, który w większości krajów zachodnich jest jakby... Te drzwi są otwarte, tylko u nas ciągle to jest walenie głową nie w drzwi, tylko w mur. I ja mam już dość po prostu. Lepszy żywy obywatel niż martwy bohater. I jakby jest to dalej aktualne. Tu nie chodzi tylko o wojnę zbrojną, tu chodzi o to, co teraz się dzieje, bo życie w Polsce to jest jak umieranie na raty. I ja nie chcę umierać, ja chcę żyć i, i rozwijać się jako człowiek, jako obywatel, a nie ciągle po prostu myśleć, co tu się jeszcze stanie gorszego. Bo ja się nie spodziewam, że tu się coś lepszego będzie dziać. Jestem zła na ten kraj, że, że zmusza mnie do wyjazdu, bo jest wiele innych powodów, które dopełniają to, że nie chcę tu mieszkać, nie chcę tu żyć, ale gdyby nie ten najważniejszy, to prawdopodobnie bym nie wyjechała, bo jestem dużo w stanie przełknąć, bo jednak odczuwam, że ten kraj to mój dom, Warszawa jest, to mój dom, w sumie bardziej się czuję warszawianką niż Polką, ale wiecie, z domem, z rodziną jest tak, że nawet jeżeli jest twój własny, a jeżeli jest w nim patologia, albo jest toksyczna, albo i lub, to dla własnego zdrowia psychicznego, dla własnego dobra trzeba się... Trzeba ograniczyć te kontakty albo je zerwać. I nie przychodzi mi to łatwo, jest mi, dla mnie, jest to dla mnie mega ciężkie, bo tak jak mówiłam, jestem wrażliwą osobą. Jestem wściekła na ten kraj, że, że tak wygląda i że to nie jest Polska, o jaką walczyli moi przodkowie, bo, bo walczyli. To nie jest ta wolna Polska, ona nie jest wolna. Nie mogę tu żyć w poczuciu bezpieczeństwa, więc chcę po prostu wyjechać gdzieś, gdzie, gdzie będę się czuć bezpiecznie i... I tyle. Serio, jak mi po prostu, jak, jak ktoś mi powie, że w Polsce przecież nie ma dyskryminacji, weźcie koło i jebnijcie się w czoło. W sensie to, że wy jej nie doświadczacie, albo wasze najbliższe osoby jej nie doświadczyły, to nie znaczy, że jej nie ma. Dyskryminacja i życie w strachu polega chociażby na tym, że chyba nie znam nikogo, kto jest gdzieś powiedzmy spod queerowego znaku, nie ma momentu zawahania, czy Wyautować się w danym miejscu, czy nie? Przychodząc do nowej pracy, wspomnieć coś, że mój partner, partnerka i w ten sposób się wyautować, czy nie? No wszyscy opowiadają o tym, jak spędzają czas i, i tak dalej, z kim, że mój mąż, moja żona, mój chłopak, dziewczyna. I naprawdę chciałabym przestać się zastanawiać, czy, czy tutaj mogę, czy tu nie, nie, ktoś nie spojrzy na mnie źle, albo ktoś nie pomyśli, że nie wiem, że się afiszuję z czymś, ze swoim życiem. I to chodzi o to, nie o to, że czy faktycznie to robię, czy nie, ale o ten strach w głowie, że i zastanawianie się, czy, czy, czy mogę, czy, czy nie, czy ktoś jakoś to źle potraktuje. Ja i tak jestem w dość uprzywilejowanej sytuacji z uwagi na to, że jestem cis kobietą, cis, czyli moja y, płeć, y, ta, z którą się identyfikuję, jest tą samą, y, która mi została przypisana po urodzeniu. E, mam aparycję też pasującą do mojej płci, też się tak dość często ubieram. Jestem też duża yy, i mam jestem do takiej postury, no, że mało ludzi mnie zaczepia chyba przez to. W sensie bardzo rzadko mi się zdarza, żeby ktoś rzeczywiście jakieś leciały, nie wiem, wyzwiska w moją stronę. Ja nie pamiętam w ogóle takiej sytuacji przez ostatnie kilka lat przynajmniej. Ale wiem, że ludzie się na mnie gapią. Ja mam, ja mam to już w dupie, ale nie wszyscy wokół mnie mają to gdzieś. Jakby ja, ja nie chcę pozwolić na to, żeby najbliższe mi osoby żyły w strachu. Yy, żeby moja partnerka bała się po prostu. Bo może ja nie doświadczyłam bezpośrednio tej przemocy słownej, ale chociażby ona tak. Ale, ale po prostu mi ciśnienie skoczyło, jak to teraz opowiadam. Zapewne ciekawi Was, dokąd wyjeżdżam. Otóż na kierunek, który obrałyśmy z moją dziewczyną, jest Holandia, gdzie dokładnie e, prawdopodobnie okolice Utrechtu. Wyprowadzamy się już za trzy cztery tygodnie około, więc niedługo. Już od e, jakiegoś czasu załatwiamy wszystkie rzeczy związane z wyjazdem. Nie, nie będzie łatwo, no bo wiadomo, y, sytuacja na, na świecie i tak dalej, ale da, da się zrobić. Myślę, że o tym, co będziemy tam robić na miejscu, no ja głównie, bo nie będę mówić za nieobecnych, to jest temat na inny filmik, ale samo jakby prawo dyskryminacyjne nie było jedynym powodem. Tak jak mówiłam, to, to jest po prostu taki coś, co przelewa tą czarę goryczy. Inną rzeczą jest to, że ja po prostu nie wierzę w ten kraj, że tu się będzie lepiej żyć, bo po prostu mam dwadzieścia siedem lat i jakby to jest coraz gorzej, no, to umówmy się. Żaden kraj nie jest idealny, nie wiem, czy mi się spodoba w Holandii, ale fajnie byłoby przestać budzić się codziennie wkurwioną, no.
Fajnie by było. Tutaj do, dochodzi wiele czynników, które strasznie mnie wkurzają, czyli na przykład sytuacja na rynku pracy. To, że tak naprawdę nikomu się nie opłaca za, zatrudniać pracowników na umowę o pracę i pracodawcy rżną jak mogą. Trzy czwarte oczywiście, nie każdy, ale większość. Strasznie mnie to wkurza, że w tym kraju się nie da normalnie, uczciwie nic zrobić. Wkurza mnie to, że ceny wcale nie, nie różnią się od tych zachodnich większości rzeczy albo są wyższe, a nasze zarobki to, to jest jakieś po prostu gówno, no. Jakby siła nabywcza spada tak mocno, że to jest jakiś śmiech na sali. Ja się wyprowadzam też po to, żeby w końcu przestać być robakiem, cebulakiem, Polakiem, no. To fajnie by było za tą samą pracę móc jakby fajniej żyć, no. Po prostu. Też zdrowotnie, nie, ja nie chcę żyć w takim kraju, gdzie po prostu to, co się odpierdala, z, jeżeli chodzi o zachowania rządzących w stosunku do, do obostrzeń, to, ja, no to jest strach po prostu. To, że ta służba zdrowia już upadła, tylko to jest taki, taki wiecie, upudrowany trup tak naprawdę. <laughs> No, to jest te, życie w tym kraju to nie tylko strach, jeżeli chodzi o dyskryminację, ale też po prostu swoje zdrowie, bo ja, ja się boję, że w tym momencie, nie wiem, w razie gdybym, nie wiem, miała wypadek samochodowy, to karetka do mnie nie przyjedzie, no. Mogłabym tak wymieniać w zasadzie w nieskończoną ilość. Naprawdę nie wierzę, że zmiana u władzy, że obalimy PiS, to jakoś w sensie nagle magicznie ten kraj jak za dotknięciem zaczarowanej różdżki się zmieni, bo tak nie będzie. Ten kraj się nie pozbiera po tej pandemii, no nie ma szans. Jeżeli chodzi po prostu gospodarczo, no, no to jest jakaś padaka. I wolę stąd uciekać, póki jeszcze można. Właśnie też o takie szarpanie mi się chodzi, z, taki, z taką codziennością, z tym budzeniem na wkurwie, że, że ja już mam dość i ma- marzę, żeby wyjechać z tego kraju od wielu lat i w końcu mam taką fajną sposobność, żeby to zrobić. I ja się cieszę strasznie z tego. Nie mogę się już doczekać nowego żyćka. I nawet jeżeli y, będziemy żyć pod kwarantanną, to wolę to robić w Holandii niż w Polsce. <laughs> Jeżeli miałabym zachorować, też wolałabym tam niż tutaj. Myślę, że wcześniej się też tam zaszczepię. Bo tu znowu, przepraszam, ale jakby nieogarnięcie szczepień i to, że w ogóle ludzie spoza grupy zero się teraz szczepią, bo nie wiadomo jak, to aż mi się nie chce komentować. Boże, ale jestem zdenerwowana. No nic, ja po prostu wolę nagrać taki filmik niż opisywać w poście na, na Instagramie jakby wszystko, bo też dla mnie to jest co innego obejrzeć i na, czy nagrać filmik, wysłuchać i, i, i zobaczyć jak, jakby tych wszystkich komunikatów, niż przeczytać, bo zawsze słowo pisane mi się wydaje takie trochę, trochę wyzute z tych emocji i I to nie jest to samo, co, co zobaczyć czyjeś, czyjeś emocje face to face, no albo przez ekran. Cieszę się też strasznie na wyjazd, bo zawsze chciałam nagrywać YouTube z zagranicy, w sensie z takiego życia na emigracji, pokazywać różne ciekawostki i tak dalej, bo jednak takie podróżowanie na chwilę to jednak nie jest to samo, co życie dłużej w jakimś kraju i dopiero takie długoterminowe życie daje materiał na różne ciekawe opowieści. I nie mogę się doczekać, aż będę się z Wami dzielić wszystkimi tymi rzeczami, spostrzeżeniami. Zastanawiam się też nad zrobieniem mastera na Akademii Sztuk Pięknych w Holandii, na przykład w Utrechcie. Jest to powiedzmy takie w kwestii, że chciałabym, ale najpierw się przekonam, czy mi się ten kraj w ogóle podoba. Ale tak widzę światełko w tunelu. Absolutnie w Polsce nie chciałabym robić magistra na, na polskim A S P, bo jakby uczenie się dalej o sztuce w Polsce to jest takie, jakby umówmy się, rynek zbytu sztuki jest też. Sorry, jak tutaj trzeba brać iPhony na kredyt, to kto myśli o kupowaniu młodych artystów? Więc myślę, że też dlatego wyjazd będzie dla mnie dobry, bo po prostu chciałabym się też rozwijać jako artystka. Bo już powiedziałam papa marketingowi, nie, nie wracam do korpo, za żadne skarby nie, nie wrócę. I myślę, że ludzie z mojego otoczenia też mi nie pozwolą do tego wrócić. Co do planów futbolowych, to wiecie, jakby sytuacja jest tak dynamiczna, że nie wiadomo, czy będzie liga w Holandii, czy w Niemczech, czy w Polsce, w sensie ta polsko nasza czeska. Więc zobaczymy tak naprawdę. Pandemia nauczyła mnie tego, żeby już nic nie planować na sto procent, bo nigdy nie wiadomo, jak to wyjdzie. No i będę jeszcze kotki stąd zabierać, będziemy. Ale o tym też, to jest też materiał o, na zupełnie inny filmik, jeżeli chodzi o przeprowadzkę kotków za granicę. Zatem nie martwcie się, jeszcze, jeszcze będę wracać. Nie, nie żegnam się tak, że mnie nigdy więcej znajomi yy, nie zobaczą, tylko po prostu mój oś- chcę mój ośrodek życia przenieść w lepsze miejsce. No. Tym optymistycznym akcentem kończymy ten wywód. Pozdrawiam, jeżeli dotarliście do końca i zostawcie łapkę w górę, <laughs> jeżeli to zrobiliście. Ja Wam dziękuję za wysłuchanie mojej, moich gorzkich żalów. No i jeżeli chcecie być na bieżąco z moją przeprowadzką do Holandii, to zapraszam do śledzenia mnie na Instagramie, a także na innych moich mediach społecznościowych. Zaraz wjedzie plansza, gdzie jest mój nick. No i pamiętajcie o subskrypcji kanału i takie tam. A choinkę jeszcze y, wstawiam w tle, bo jest super ładna, więc sorry, mimo że mamy początek stycznia, to, to, to ta choinka musi być w tle. Nie, nie po to ją tak ładnie ubieram, żeby teraz się zmarnowała. O, więc żegnam się i do zobaczenia już wkrótce.